O, to się już nagrywa, to już klasnąć możesz.
Testujemy jedzenie z YouTube'a, czyli produkty YouTuberów i też te wiralowe smaki, które bardzo często możecie zobaczyć właśnie na YouTubie, których smaku sama jestem ciekawa. Jest ze mną też Suchy i testujemy te produkty razem. W takim razie lecimy do testu Frappe Zebo. Ej Lola, jak to się w ogóle robi?
Instruction for use.
Aha, możemy w tych szklankach? O, ale rozsypało.
Mieszaj! A ty mieszany.
Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem antyreklama. Sorry, Zebo. Nie jest to złe, jak ktoś lubi takie słodsze napoje, to myślę, że jest okej.
Jakby było jeszcze bardziej schłodzone, no to bym wypił bez problemu, myślę.
Jezus Maria. To jest jakiś dzieciak mlekiem się oblał. Skoro uderzyliśmy w słodkie nuty, to teraz przechodzimy do produktów ekipy, czyli od tych ruletkowych cukierków do imitacji czokokapów. Ej, one pachną jak Prince Polo trochę, nie?
Tak.
<laughs> Czemu się uwalam tym wszystkim?
To jest bardzo dobre.
Serio? Nie wiem, moim zdaniem te batony są trochę przereklamowane, bo się spodziewałam czegoś o wiele lepszego.
Mi smakuje. No po prostu kwestia gustu, tak?
Dlatego zaczynamy teraz z czekoladowymi pralinkami e, od ekipy i one mają ten taki randomowy smak, czyli jeden jest dobry, jeden jest niedobry, a wyglądają w ten sam sposób. Okej, zielone są albo o smaku gumy balonowej, albo o smaku bazylii. A ja mam gumę balonową.
Mhm.
<laughs> Też masz gumę balonową?
Nie, czekaj. Chyba guma bardziej. Ale bym mógł też powiedzieć, że to jest bazylia.
No co ty? A kuchni? Bazylia to jest chyba.
Co ty gadasz? Nie.
Tak mi się wydaje.
Czekaj. Może trafię na bazylię. Zobacz. To jest guma. To jest to samo, co ja miałem.
No, to jest guma balonowa.
No to gumę miałem.
Nie!
Rozwiązanie.
To jest bazylia! No tak, ja wcześniej miałam gumę balonową. No serio, to jest bazylia. Okej, ee, różowe? Dobra, i różowe to jest albo smak truskawkowy, albo smak wędzony. Dobra, ja mam wędzony.
Jest, mam truskawkę. Dobra.
Ale, no wędzony nie.
Czyli są trzy smaki?
Tak.
Ten.
Dobra, a to jest smak arachidowy albo słony.
Ostatnie.
Dobra, no, to jest słony.
Arachidowy.
No i, no nie wiem, ja bym powiedziała, że to są bardzo dobre cukierki. Tak nie są te smaki na tyle okropne, że na przykład nie mogłabym sobie oglądać serialu i sobie na przykład nimi zajadać.
Też jakby jedząc słodycze, pewno jakby mając smak też wędzony, smak bazylii, to nie będzie takie jakby rutynowe, że po prostu siedzisz i jesz sobie jakieś cukierki.
No.
Tylko będzie to ciekawe, nawet czasami można się troszkę pokarać za to jednak, że jest się łasuchem. Także myślę, że Że całkiem ciekawy koncept.
Też w sumie wydaje mi się, że na imprezy, jak się na przykład, nie wiem, przychodzi na jakąś posiadówkę ze znajomymi, to fajniej, bo tak od razu to tak urozmaica, <laughs> chociaż nie wyobrażam sobie sytuacji, jak to się spotykamy ekipą i ktoś przychodzi z cukierkami. Ten zestaw ogórków na pewno jest już Wam dobrze znany z TikToka, czy nie wiem, z innych kanałów YouTube'owych. Są to te viralowe ogórasy. No i oczywiście ja też ich spróbuję. Bardzo jestem ciekawa, jak smakują. Zwłaszcza tego ostrego, czy naprawdę jest taki ostry, chociaż z moją tolerancją na ostre to chyba raczej średnio.
No.
Ale giant! That's what she said.
Myślę, że...
Ja fajny ten ogórek. Dobry, nie?
Mhm. Nie, ogólnie ogórek dobry.
Mhm.
Strasznie słony.
No, to prawda.
Okej, czosnek.
Mhm. No.
Okej, dosyć, dosyć fajne połączenie. To był cały?
Co? No tak, no bo dobry był. <laughs> Okej, dobra, zaczynam teraz Sour Sis.
Sour sauce.
Sour Sis.
Padł.
Ej, dobra, bo ja mam od razu w bani już znowu jakiś kolejny boomerski żart.
No. Giant!
Zakisiłeś ogóra.
O kurde.
Nie no, kwaśny jest, ale ja lubię takie kwaśne.
Uuu.
Chyba mnie usta pieką od niego strasznie.
Dusi mnie to. Nie, ten słabiutko. No chyba, że miał być niedobry, no to wtedy super.
Kurde, głupio mi trochę, że ty bierzesz tylko gryza tych ogórów, a ja...
Big Papa!
Płaka? Kurde, no...
Bo na odwrót masz nożyczki.
No dobra.
Jak są nożyczki po czesku?
Nóżki.
O, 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 widzisz?
Ej, dobra!
Go. Mega słony i tyle chyba.
No. Mm. On jest taki, jakby ten pierwszy i ten drugi miały dziecko. Co? To jest pierwszy ogórek, którego nie zjem. Ej, dobra, kurde, jak te były ostre, nam zostały dwa najostrzejsze w sumie. Nie wiem, czy to dobre. Kurde, ale gorące. No, ostre. Ej, strasznie! Ej, hot mama przesada.
No tak. Taki pikantny. Aż tak? Może mleka.
No.
Dobra.
Dobra, i teraz ten drugi, nie?
Hot pickle.
<laughs>
Luz.
No, jak on smakuje jak...
O!
Po czasie.
Nie oceniaj dnia, no.
Ale hot mama moim zdaniem bardziej hot.
Nie no, myślę, że dosyć zjadliwe.
No. Nie. <laughs> Nie.
Nie?
No mnie cały czas pali w gębie.
Okej, to ja jakby może na temat...
Ale może po prostu masz lepszą tolerancję na ostre. Ja ogólnie ostrego nie. To jest strasznie!
Mam.
Hot Mama mój faworyt na pewno z tych wszystkich.
No tak, no w sensie jakby to jest tak, że faktycznie jakby ta Hot Mama czymś zaskoczyła, a nie była po prostu słonym ogórek, <laughs> jak tam ta cała reszta.
No.
Ale no dla mnie są za ostre po prostu, za ostre, ale fajnie, bo przynajmniej był jakiś challenge. I mamy też e, Prima, czyli napój K S I i e, Logana Paula. W Polsce nie jest on dostępny normalnie w sklepach jeszcze, aczkolwiek bardzo liczę na to, że będzie i bardzo się cieszę, że mogłam nagrać ten odcinek.
Jeszcze. Okej, czyli jakby z tym wiążesz największe nadzieje.
Tak, no.
Okej. Słyszałem jakby na temat Prima, że przehypowane troszkę.
Naprawdę? Dobra, a otworzyłbyś tą puszkę?
Nie.
<laughs> Ej, dobra, bo ogólnie sprawa wygląda tak, że ja nie umiem otwierać puszek i zawsze urywam te...
Nie! Przecież już prawie to miałaś.
E, także okej, możemy przejść do testu Prima. Ej, dobra, ja ci powiem, że myślałam, że to będzie niebieskie. Dobra, czekaj, bo trzeba tak zamieszać i...
No tak.
Ej, ładnie pachnie. Słodkie. Mm. A jaki byś powiedział, że to jest smak?
No taki cytrynowy.
Tak? A wiesz, że to jest yy, <laughs> niebieska malina?
Blue raspberry.
No bardziej tak, bardziej cytrynowe, no.
Cytryna, jakby od razu cytryna.
Ale dobre, dobre. Dobra, teraz sobie przejdziemy do taksisów.
Może jakąś miseczkę?
Nie, no bez sensu.
Nie, taką w łapę?
No, dobra.
Dobra. Cheers.
Ale twarde. Ale nie, dobre są.
Nie są ostre.
Nie, schowa też tak wszystkim.
O, są pikantne! Czujesz to? Nie pij, nie, to poczekaj.
Nie, jeszcze nie.
One są zwinięte. To jest coś takiego. Mega dobre.
No, ja fajne. Ale faktycznie są ostre.
Mhm.
Nie mogę.
Taki top jeden na razie.
Serio, top jeden, top jeden, naprawdę. Dobra, a teraz chorwackie cukierki.
Cukierki.
One są bardzo popularne na irlandzkim YouTube, przynajmniej tam je wypatrzyłam. Ponoć smakują jak Jagermeister.
Wyglądają tak?
A mam chyba niebieskiego palucha jeszcze od tych taksisów.
Ja też.
Nie, smakują tak lukrecjowo. No naprawdę, lubię te lukrecjowe żelki. Ja byłam tym dziwnym dzieckiem, co zawsze wyjadało te czarne. I te cukierki bardzo smakują.
Nie, dosyć dobre.
Dobra, a teraz test y, viralowych chipsów. Tych właśnie ja najbardziej nie mogłam się doczekać.
W ten sposób. Ulotkę.
Nie no, w porządku są moim zdaniem.
Nie no, to jestem w szoku.
Że tak dobrze smakują.
Że tak dobrze!
Nie no, ale myślałam, spodziewałam się bardziej takich.
Perfidnych.
No, tak. To mi bardziej smakują.
Spoko, ale cena gruba przesada.
Tak, no kurde, pięćdziesiąt złotych za chipsy vinegar salt. Teraz czekają nas fasolki Bean Boozled, ale te są w wydaniu ostrym. I tak, mamy do wyboru smaki Sriracha, jalapeno, cayenne, habanero i Carolina Reaper, czyli naj, najostrzejsza papryczka w ogóle ever.
Tak. Ja mam.
<laughs> Nie mogę znaleźć.
Dobra.
O, mam, dobra.
Dobra.
Ale smakuje jak ogórek zielony.
Czyli jalapeno.
No, ale ostry.
Podglądnęłaś.
Jeszcze jedno. Hmm, słodki taki.
Cayenne?
Chyba to był Cayenne.
Brałeś?
Nie.
No mówię, brałeś.
Myślałem, że za karę bierzesz kolejnego.
Normalny jesteś? Ale czemu jesteś taki chillowy? Ja dosłownie płaczę po dwóch fasolkach.
Ale jest to duże. Jest to...
Dzięki za oglądanie, wpadnijcie też na mojego Instagrama i... I nie wiem co, nie?